Hej, hej, dzień dobry! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie drugi już film z serii Mierzymy. Tym razem będziemy mierzyć tylko świąteczne ciuchy. I jeszcze taka ciekawostka, tutaj akurat nie ja wybierałam te ciuchy, tylko mój chłopak. Więc zobaczymy, czy trafił w mój gust, czy trafił z rozmiarem. Może się trochę pośmiejemy. Mam tutaj taką dużą siatkę. Akurat te ciuchy to nie są z Primarka, tylko z różnych sklepów. Więc przejdźmy do oglądania. Pierwsza tutaj bluzeczka świąteczna. Jest to bluzka z Cropa. Mam tutaj rozmiar L. Cena to 39,99. Taka bluzka świąteczna z żabką, z laskami, z śnieżynkami. No, myślę, że całkiem dosyć duża, więc raczej wejdę, ale zobaczmy sobie, jak będzie leżała. Wiecie co? Ale chyba tą koszulkę sobie zostawię. Bardzo mi się podoba, jest taka fajna, luźna, te kolory takie, jeszcze wzór świąteczny. No super, bardzo mi się podoba. Długość też jest całkiem ok. Nawet w spodniach, jak włożę troszkę w spodnie, no tak mi się ostatnio podoba nosić. Więc no, wydaje mi się, że jest super. Naprawdę, zostawiam. Mam tutaj też kolejną bluzeczkę i też z Cropa, z tej samej marki. Też jest w rozmiarze L i też za 39,99. No, też taka dosyć spora. Oj, oj, oj. <laughs> Już widzę coś, co mi się nie podoba. <laughs> Niestety brokat. Ale ogólnie jest bardzo ładna, bo taka ciasteczkowa, świąteczne kolory. No, zobaczymy sobie, jak przymierzę. Ta koszuleczka też jest bardzo fajna. Ma taką miłą fakturę, nie jest taka gruba, dosyć taka cieńsza, ale bardzo miła. No luźna też, długa bardzo, co mi się bardzo podoba w koszulkach. <laughs> Ostatnio takie lubię, luźne i dłuższe.
No myślę, że jest całkiem fajna. Fajne kolory, tutaj te ciastka też bardzo fajne, tylko ten brokat mnie nie przekonuje i obawiam się, że nie przekona mnie do końca. Następna bluzeczka jest to bluzka z New Yorkera. Cena to 28,95, rozmiar L. Bardzo ładny kolor, taki beżowy, tylko niestety też jest brokat. <laughs> Nie wiem, czy mój partner się kierował, bo przecież wie, że nie lubię brokatu. Ale ojej, jaki słodki kociak. Ale słodki. No, zobaczymy. Zobaczcie, kochani, jakie to jest słodkie. Jeju, no tak mnie to urzekło. Bardzo fajny tutaj tak ten print. Tylko widzę, że koszulka trochę prześwituje, tutaj jak widzę po bokach i w tyle, nawet metkę widać. Więc niestety raczej ze mną nie zostanie, mimo tego słodkiego kociaka, który już mnie urzekł, ale no wiem, że tylko pewnie bym nosiła do spania albo po domu, a już mam takich bardzo dużo, więc niestety nie zostawiam. No jak na razie to już czwarta bluzeczka i kolejna z brokatem. <laughs> Jest to też bluzka z New Yorkera za 28,95 i też rozmiar L. Jak na razie to uważam, że rozmiary w miarę trafione. No, bardzo ładna. Zobaczmy, jak będzie leżała. Ta koszuleczka też ma bardzo fajny print tego Rudolfa czy reniferka. Ładny kolor, zielony. Bardzo fajna, taka luźna też. Długość jest ok. Tylko niestety ten brokat, no nie pasuje mi. Nie cierpię po prostu brokatu, więc nie zostanie ze mną na pewno. O, teraz kochani jest coś innego. Tym razem są to spodnie dresowe, ale mają bardzo śliczny kolor i wzory. No super są, bardzo mi się podobają ściągacze, tylko obawiam się, że mogą być przykrótkie. Ale to sobie przymierzymy i ocenimy. Te spodnie są z Cropa, rozmiar S za 89,99.
Nie wiem, czy nie będą trochę za małe. Mogą być w pasie troszkę za małe, ale zobaczmy sobie, przymierzmy. No powiem Wam, że te spodnie są bardzo, bardzo fajne. Trochę tutaj co prawda mogłyby być może rozmiar większy, bo są mi tutaj takie akurat w pasie, ta gumka tak dosyć uciska, mimo że jest szeroka. Mają fajne, duże dosyć kieszenie. No tutaj są takie dopasowane z tyłu, przez to, że jest tak rozmiar S, więc myślę, że jakby był rozmiar większy, byłoby idealne. Nie wiem, czy sobie nawet nie wymienię, bo tutaj też co prawda te ściągacze mogłyby być nagawki trochę dłuższe, bo jak usiądę, to mi się podciągają do góry, a tego też nie lubię w spodniach takich dresowych. Ale ogólnie są naprawdę bardzo fajne. Bardzo mi się podoba ten kolor, wzór taki typowo świąteczny. Można nosić i do spania, ale ja bym raczej nosiła bardziej tak po domu, na jakieś szybkie wyjścia. Myślę, że sobie chyba wymienię na ten rozmiar większy, a na pewno przymierzę i sprawdzę, czy będzie lepszy. Bo naprawdę bardzo mi się podobają. Są ok. Ostatnie dwie rzeczy są tutaj sweterki. I pierwszy sweterek jest z firmy HOUSE. Rozmiar M na L, cena to 119,99. Też ładny kolorek zielony, bardzo słodki wzór. Tylko troszeczkę chyba za krótki będzie, ale przymierzymy i ocenimy. No ten sweterek jest też bardzo fajny całkiem, ale gruby, jakby był normalnie, nie wiem, z wełny czy coś. Zaraz sobie zobaczmy skład. 100% akryl, ale no jest naprawdę bardzo gruby. Aż mi już jest gorąco w nim. Długość myślę, że też jest ok, chociaż mógłby być troszeczkę dłuższy jak dla mnie, bo jak wezmę ręce do góry, no to troszkę się podciąga. Tak samo rękawy. No, wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Bo jak niedawno oglądałam w sklepach, to są jeszcze krótsze te sweterki, co to już całkiem nie moja bajka. I ostatnia rzecz, ostatni sweterek też z firmy HOUSE za 119,99.
Bardzo ładne kolorki i wzory. Tutaj takie pomponiki, noski. No, myślę, że ten będzie spoko. Więc przymierzmy sobie. No ten sweterek jest już trochę cieńszy, chociaż i tak jest gruby, uważam. Bardzo miły w dotyku, taki... Tamten mam wrażenie, że był bardziej taki sztywniejszy, ten zielony. A tutaj jest taki bardziej milszy, taki delikatniejszy ten sweterek. Jest też, wydaje mi się, że troszeczkę dłuższy. Ma na pewno dłuższe rękawy. Wezmę sobie do góry, no długość taka chyba podobna, tylko rękawy ma dłuższe, ale właśnie to jest fajniejsze też. Kurczę, super ten sweterek jest. Tutaj ma takie pomponiki, noski od reniferka. Bardzo ładny wzór. Bardzo ładne kolory, takie świąteczne. No, aż chyba sobie zostawię. Tak mnie trochę urzekł ten sweterek. Powiem Wam, no, taki milusi, przyjemny. I co, kochani, myślicie o tych świątecznych moich ciuszkach, które wybrał mój chłopak? Podobają Wam się, czy nie? Może sobie jakieś kupicie z mojego polecenia? Ja myślę, że zostawię sobie może tu jedną bluzeczkę, ten sweterek i te spodnie chyba wymienię sobie na rozmiar większy. Zobaczę, jak będą leżeć. Jeżeli Wam się film spodobał, dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie ten film. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego filmiku. Cześć!